Sweet pepperoni na grubym cieście, co to k***a jest? No, siemano, z tej strony Czerwony Pingwin. Jeden mały kawałek sweet pepperoni zjedzony na grubym cieście. Teraz e, ostry kurczak kończy na grubym cieście. Mały stresik, nie zwróciłem uwagi. Mam nadzieję, że pierwsze koty za płoty. W lokalu będzie głośno, bo wykupiony, wykupiony jest stół jak na wesele obok mnie. Szefowa jest w, w lokalu, ale zobaczymy, jak będą podawane kawałki. Jest czasem dziwnie, jak obsługa zaczyna świrować pawiana. Słyszałem, że będzie dobrze. Trochę mi się temperaturka podniosła, ale tylko dlatego, że się nie nagrywało. Nic no. Czekamy na następne kawałki.
E, Super Supreme na cienkim cieście.
Oczywiście.
Proszę bardzo.
Dziękuję. E, teraz z nami Super Supreme na cienkim cieście. Ten kawałek już wygląda bardziej wymiarowo. Mhm. Cieplutki. Sekundę temu z pieca wyciągnięty. Zjedzone, więc czekamy dalej. Siemano, jesteśmy z powrotem po dwudziestu minutach, więc yy, kawałków dzisiaj będzie ogrom, jeżeli chyba przesiedzę cały dzień. Teraz przede mną europejska, europejska na cienkim. Tak wygląda. Zimna jest, więc w ogóle słyszałem, że są wyliczone te kawałki, więc ja nie wiem, jak oni to mi zrobią dzisiaj. Chyba, żeby dobić do dwudziestu kawałków, to ja będę cały dzień tu siedział. Chyba że coś się zmieni, ale wątpię, no. Dzisiaj wam po prostu będę pizzę pokazywał, bo tu challenge'u nie da się żadnego zrobić. Ciasto już stało nie wiem gdzie, twarde, zimne. Widzicie, że lokal jest pełny, to nawet nie wchodźcie. Jak jest rezerwacja na całe, na całe stoliki, nie wchodźcie, nie ma sensu. Ciekawe, czy to dzisiaj coś mnie miłego w tej pizzerii spotka, ale wątpię. Szkoda, że przed oczy dostałem w ogóle regulamin, nie? To już tutaj jest rzędu któryś rok, dostaję regulamin. Nie wiem, czy to jest taki chwyt, żeby się z niektórych rzeczy wykręcić. Chociaż znam go, powiedzmy, prawie na pamięć. Widzimy się za chwilę. Ciekawe po jakim czasie. Z powrotem po pięciu minutach. Teraz farmerska i capricciosa. Pizza jak co roku taka sama. Więc o smaku się nie mam co wypowiadać. Mogę bardziej tylko pokazać, jak wygląda. Dobrze, że tym razem chociaż dwa kawałki dostałem. Na farmerska. Jedna chyba z lepszych akurat, które tu mają. Ale czekam na nowości, zobaczymy. Zjedzone. O, idzie następna. Jak ja się cieszę.
Americana?
Jeszcze raz jaka?
Americana.
Pewnie, proszę. Amerykanę. Przed nami Amerykana. Dałem ją jedno, jedną po, po drugiej praktycznie. Ciasto takie.
Tym razem ciepła, środek najlepszy na koniec. No, taka dobra, w końcówce można być zadowolonym. Sakra. No i po dłuższej przerwie pizza, y, pizza Texas. Nagrywać się nagrywa. Tym razem ciepła. Oby potem znowu dwudziestu minut czekania nie było na kawałek. Przykro mi, tak to będzie wyglądać. Niech jeszcze za rok podwyższą cenę, zrobią taką samą, taki sam schemat i nawet mi się nie będzie to opłacało iść. Nawet sobie nie zważyłem. Ale to był większy kawałek, więc... Albo zwyczajnie trzeba się wyluzować. A przed nami pepperoni w dość krótszym odstępie. Też ciepła tym razem. Bardziej dla kelnerów muszę to ustawić, bo pierwszej chyba pół godzinie przyszła nowa ekipa.
Pizza wiejska.
Wszystko biorę. Dziękuję. Bardzo w krótkim odstępie teraz pizza wiejska wjechała. Nie, może po prostu musieli się rozpędzić. Też gorąca. Hmm, to wiejska dobra. Dużo sera w niej było. Dalej bez popitki. A przed nami teraz nowość, Meat Lover. Wygląda tak. Jakby ktoś pytał, to ten, ten kawałek waży sto jedenaście gramów. Jeszcze raz. Nowość to jest. Na pewno dużo papryk na początku. Nie wiadomo, curry tu jest. Tego składu się nie uczyłem na pamięć. Ogólnie myślę, że dobra jest. Na te, na tle tych innych to myślę, że jest okej. Serek też jest. Widzimy się przy następnym kawałku. No, takie pięć minut. Teraz serowa. Bardzo ciepła. I kebab. Troszeczkę chłodniejszy. I od niego sobie zacznę jeść. Nie pamiętam, nic się pomylić, czy kebab jest od roku, czy od dwóch lat. Chociaż trochę poślizgu z tej serowej. Moim zdaniem co do serowej, na serową to trzeba mieć smaka. Miałem jakiś taki dzień, a byłem w dobrej pizzerii. Serowa w ogóle mi nie wchodziła, taka zbyt nudna była. Może to jeszcze kwestia dnia. Nie dnia, tylko humoru. Też jadłem ją też ostatnio i już było lepiej innym razem. No, tak na razie jeszcze serowo jest. Tu już taki jakby ser na kanapkę, by sobie w piekarniku podgrzać.
A tu jest carbonara.
Biorę.
Proszę bardzo.
Dziękuję. No, za chwilę będzie następna carbonara, ale muszę sobie ją ogarnąć. Lecimy dalej. Carbonara przed chwilą wjechała, dosłownie też jest jeszcze ciepła.
Tak wygląda. Też chyba jedna z lepszych tych pizz tutaj. Też jest gorąca. Taka obsługa była jak przed chwilą, że co chwilę ktoś przychodzi, to byłaby rewelacja. Albo przyszedłem za wcześnie, albo taka polityka. Nie chcę się popatrzeć, bo czuję, że tam coś będzie tłustego i bardzo gorącego. Lemoniada się do mnie uśmiecha, ale jeszcze nie. Tak jak mówiłem, gorący pomidorek.
Mięsna.
Dziękuję bardzo. No, a przed nami mięsna. Moja nieulubiona z kwadratowymi kawałkami mięsa, bardzo gorąca. To jest smak, którego chyba naj-, najmniej lubię z wszystkich. I tu chyba wiedzie, nie wiem, popitka, nie? Też jest gorąca. Możecie napisać, jaki jest wasz nieulubiony smak w Pizza Hut. Moja akurat ta. Chyba Super Supreme też ma to samo mięso. Gorąca jest i smakowo. Czuję się już powoli, że się najadam. Najgorszy smak. Lecimy dalej, najpierw czekamy. A teraz z nami capricciosa, taki większy kawałek. O, też taka w miarę ciepła, ale nie gorąca na szczęście, żeby się poparzyć. No, dzisiaj to raczej ataku na rekord żaden nie będzie, bo wyczekując po siedem dziesięć minut na kawałek to jest trochę za długi, za długie odstępy. No, chyba że przesiedzę pół dnia. No, wydaje mi się, że gdyby się pizza znudzi i się najem. A ja jem z brzegami, bo nie ma co przedłużać i robić jakiegoś sztucznego rekordu, jeżeli tak kawałki są przypadkowe. Moje pierwsze dwa kawałki były tak malutkie, że najlepsze, że jeszcze się nie nagrałem. Teraz najlepsze z tego kawałka środek. Przy tej inflacji to rzeczywiście chyba lepiej byłoby jeść bez brzegów. Szkoda siedzieć i przedłużać. Capricciosa dobra jest, mi smakuje. A przed nami europejska. Mam dość wypasiony kawałek, sto sześćdziesiąt pięć gram. Więc nie jakiś taki okruszek. Jak jest gorące, to zapycha. Więc coś się tak jeść. Smak zaczyna się powoli utrwalać. Nikt mi za to nie płaci, więc od razu ochoczo, jak się pojawił pierwszy festiwal w Domino's, to sobie poszedłem. Tam była przynajmniej odskocznia tego samego ciasta. Zupełnie takie troszeczkę inne smaki, inny klimat. Dobrze mi się jadło na pewno za pierwszym razem.
Pizza kurczak.
Bierzemy pizzę kurczak.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Też oczywiście grube ciasto pajdy dają, żeby się zapchać ciastem i nawet im to wychodzi pewnie. No, a przed nami teraz pizza kurczak. Tak wygląda. No chyba ktoś nie ma, nie ma wątpliwości, że to grube ciasto jest. Czym, czymś nas muszą zapchać. O, idzie kolejny kawałek.
Tu mam hot pepperoni.
Wezmę, poproszę. Hot pepperoni wjeżdża. O, widzicie? Taka jest różnica.
Między dużym kawałkiem a małym. Mega różnica. Więc liczenie kawałków naprawdę nie ma sensu. Albo ważycie to wagą, albo to nie ma żadnego znaczenia, ile żeście zjedli. W ogóle jedzenie brzeg, bez brzegu to w ogóle abstrakcja. Nie wiem dla kogo to. To nie ten czas, co się je trzydzieści kawałków. Napiszcie w komentarzu, czy smak ciasta wam pasuje w Pizza Hut. Zwłaszcza jak się już je kolejne kawałki. No przy pierwszych wszystko wchodzi. Zaczynają się powoli schody, ale jak się je taką fajne ciasto, to naprawdę same ciasto jem.
E, prosciutto rucola?
Oczywiście, bo jej jeszcze nie było.
Okej.
No teraz rukola, a jeszcze teraz pepperoni muszę ogarnąć. Lecimy dalej z małym pepperoni i powiem wam tak. Duży kawałek potrafi ważyć sto pięćdziesiąt gram, a mniejszy siedemdziesiąt, więc naprawdę liczenie kawałków jest śmieszne i dziecinne. Jeżeli tego nie ważysz, to i tak to nie ma sensu. Oh, ja się czuję już najedzony, ale walczymy dalej. Piekielne jalapeno. Dobry jest ten kawałek. No nie obfite w gości. Nawet jalapeno się odzywa. Ostrość się od lemoniady podwyższa. To jest po to, żeby wykończyć tych ludzi, którzy nie lubią jalapeno. Żeby ich zmasakrowało.
Wszystko w porządku.
Trzeba zobaczyć, czy są jakieś kawałki, których jeszcze nie jadłem. Rukola dopiero teraz wjechała, a jest ponad pra-, prawie dwadzieścia kawałków. Dzisiaj się dla was zmęczę. Ogólnie planuję małe zmiany na kanale. Muszę to wprowadzić, bo jest bieda. Kiedyś, kiedyś były takie czasy, że jadło się pizzę i takich pięć szklanek walnąłem. Albo sześć, nie pamiętam. I za to coraz mniej mi smakuje. Siema, my jemy dalej. Teraz hawajska wjechała, jest no dość ciepła. Mm, spróbuję zacząć. A, najpierw ją pokażę. Tak wygląda. No, kiedyś hawajska uratowała mi życie. W pewnym lokalu z ostrością. Nie, może nie uratowała życie, ale na pewno trochę pomogła. Przynajmniej jak się człowiek na czymś zna, to wie, co ma zrobić w danym momencie, co sobie wybrać. Jak się zna na ostrości. Chociaż są takie liczby w ostrości, że powyżej już kilku milionów to nie ma znaczenia, co jesz, jeżeli coś jest na ekstrakcie. Hawajska i popitka to jest takie dziwne połączenie. Tylko dla tych, co naprawdę wiedzą, o co w tym chodzi. Z tym kawałkiem będzie dwadzieścia jeden, więc chyba nie ma co się przejadać. Ciekawe, ile to, to gramów, jak sobie policzę. Ser się już mega utrwala, ale ten motyw u mnie na filmach często się pojawia. Pomidory są zbyt pomidorowe już potem. Kwaśne. Na naszym polskim podwórku i tak teraz nikt nie je na ilość. W Ameryce to jest trochę zawodników. Siema, my teraz po dłuższej przerwie przede mną e, kawałek pizzy greckiej.
Ilościowo już bym miał zakończone całe menu, a tam się powtarzały, teraz mi zostały jeszcze dwa smaki. Myślę, że dobiję do mojego, nie wiem, tam jak, chyba pierwszego rekordu dwadzieścia cztery i to mi będzie wystarczać, bo łatwo nie jest. Ale ta grecka chyba dobre, smakuje mi też. To jest akurat mniejszy kawałek. Jedna szklanka już za mną, wjedzie pewnie druga. Mój organizm domaga się coraz więcej napojów, już jest się coraz gorzej. Jak wiesz, że dobijasz do swojej liczby, to już, już na zimna. Z powrotem musiałem sobie tam troszeczkę ogarnąć oblicze moich. Teraz yy, Wegemania. Tak wygląda. Myślę, że jak ten i następny kawałek zjem, to po prostu dobiję do mojej liczby i to będzie wystarczyć. Wystarczać. Już czuję się lekko pijany. Znaczy, znaczy pijany to nie, ale już na żarty. Już jest naprawdę ciężko. Finalnie będzie chyba dwadzieścia sześć kawałków i litr napoju. Poza kadrem jeszcze pewnie napój będzie wjeżdżał, będzie mnie suszyć. Ogólnie byłoby po całym menu, ale się wcześniej powtarzało, musiałem sobie po, po, podznaczać duże kawałki w tej Weganmanii jest papryki. Dla tych, dla tych, co jedzą typowo powyżej, nie wiem, trzydziestu pięciu, trzydziestu, naprawdę. Brzegami oczywiście i na samych cienkich kawałkach. Finalnie wam powiem, ile to ważyło, plus minus. Pojawi się napis. Ja się czuję już kuźwa słabo. Ja wiem, że to będzie taki mój nie do końca max, ale że będzie tak odpowiednio. Dzisiaj trochę z grubym ciastem na pewno miałem. Super, super pan obsługuje. Wystarczało tylko, że jeden mi-, milszy pracownik przyszedł i troszeczkę od razu lepiej to wyglądało. Ale naprawdę już nie mogę. To już nie wyskoczy, a my się widzimy przy następnym kawałku. Lecimy dalej z ostatnim kawałkiem. Bacon barbecue to też jest nowość, nie jest już gorący. Wygląda tak. Jest to ostatni kawałek, który dobija do mojego pierwszego wyczynu i raczej nie będę tego przybijał bardziej. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść i nie pajacować. Wystarczy mi zjedzenie wszystkich smaków plus jeszcze jakieś tam powtarzające się. Do tego trzy szklanki napoju, pół litra. Nie ma co przeginać. Wyrazisty teraz. Zupełnie inny niż te wcześniejsza. Dokończę to po prostu dla zasady, żeby dobić do mojej liczby. Rekordu od początku nie miałem zamiaru pobijać, więc nie ma problemu. A chyba dwadzieścia sześć kawałków na serio mi wystarczy. Organizm by pił, a żołądek już mówi, żeby nie pić. Tak wygląda to. A z kawałkami pizzy ani żołądek, ani gęba nie chcą jeść. No, przypomniałem sobie, że mikrofon wyłączyłem wcześniej. Nie, nie dziwię się, że już takie chochliki się pojawiają, płatki. Naprawdę mi się już nie chce jeść.
Mam nadzieję, że mój telefon wyłapał, co mówię. Ewentualnie przez tamten czas dam napisy. Ale mówię, dwadzieścia sześć kawałków plus trzy szklanki napoju mi wystarczy. Półtora litra. To będzie to jakieś tam niecałe dwa czterysta. Chcecie jeść na ilość, to jedźcie z wagą, nie na kawałki. Wystarczy, będziecie dostawać więcej albo mniej na grubym cieście i już jest po, po waszych liczbach. No, intensywny jest ten barbecue dobry, ale nie w tym momencie już. O, bloki łapę. A czy festiwal mogę w tym roku polecić? Na pewno mi się już go coraz mniej opłaca. Do-, dochodzi do takiego momentu, że już chyba w tym momencie z dolepką wychodzi taka cena, że no ja wychodzę pewnie na styk, a innym ludziom już mi się wydaje, że to się nie opłaca. Szczera opowieść o festiwalu. Na początku było tak trochę dość dziwnie, bo były bardzo duże przeskoki między kawałkami, później się trochę poprawiło, przyszła kolejna osoba z obsługi, to już było trochę lepiej. Można było coś nadrobić, ale wiadomo, że im później jakieś tempo się zwiększa, to to już nic nie daje. No ostatnio w ogóle na ilość nie jadłem. Mm. No masakra, naprawdę źle. Już tylko wydaje, że to jest takie puste. Skończone. Eee, powiedzmy dwa czterysta jedzenia, półtorej litra napoju. Łapka w górę dla zasięgu. Widzimy się następnym razem. Na razie. Jestem trochę dojechany, więc już mi wystarczy. Na razie, dzięki. Ja.